Hej kochani, tu Iga i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem takim jakby normalnym, a jednak nie. Słuchajcie, ja mm, przed chwilką tata y, składał mi meble. No i właśnie złożył mi tata te meble i już są w pokoju. Ogólnie pokażę Wam, jak one wyglądają. A potem, y, prze, y, potem Wam powiem, co dalej będziemy robić w filmiku. Tutaj jest pusta ściana i tutaj jest moje biurko. To jest nowe biurko. E, ono właśnie ma takie szufladki, się naciska, się otwierają. Mam tu takie właśnie trzy, na samym dole mam kosmetyki. I jeszcze właśnie to będziemy sprzątać. Mm, tutaj są majtki, skarpetki w ogóle, bo nie dali takich płyt jakby i do szafek i nie da się włożyć tu niczego. Tutaj w szafce mamy takie rzeczy. I również w drugiej mamy takie. No i tu, tu jest komoda z telewizorem. Tutaj łóżko z materacem, a tutaj od mojej siostry biurko. I tutaj fiszka w rogu się zmieściła. Tutaj jeszcze troszkę ciuchów jest, jeszcze tu jest troszkę bajzel, więc musimy to posprzątać. Tutaj jest domek, klatka od mojego chomika i od drugiego chomika. Więc fajnie. Okej, słuchajcie, teraz Wam powiem, co będziemy robić. Słuchajcie, na Instagrama wrzucę Wam relację, jak właśnie mm, wolno zrobić autografy. Jeśli chcecie dostać autografy z moim imieniem i waszym, napiszcie w, w, tutaj właśnie w komentarzu lub w właśnie w Instagramie. I tylko mama poodkurza i widzimy się za chwilkę, ale ogólnie wrzucę Wam relację, jak wolno zrobić właśnie autograf. Jeśli chcecie się pojawić tutaj, napiszcie jakiś fajny komentarz. Ja zaserduszkuję i dam łapkę. Wejdę w, na wasz kanał. Dam Wam wszędzie łapki w górę. Zasubskrybuję, zadzwonię dzwoneczkiem, żebym była na bieżąco wszystkich Waszych filmików. Napiszcie komentarz, Wy w autografie się znajdziecie. Ogólnie autograf będzie się prezentował tak. Będzie moje imię, wasze imię i właśnie taką jedną. Ten ja tylko ją y, pomalowałam, ale będziecie mieli po prostu ją na czarno, na białym narysowane.
że po prostu możecie sobie ją właś-, wła-, własną robotą ją pokolorować. Ale tylko dwa autografy zrobiłam tak i Wam właśnie wrzucę relację, jak zrobić taki fajny autografik. I ogólnie jakby ktoś pytał, jak wolno zrobić ten autograf, nie, nie za Drama Queen, ani za jakieś takie koncerty i w ogóle. Tylko po prostu napiszcie komentarz w Instagramie lub w YouTubie, TikToku, wszędzie możecie pisać komentarze. Ja właśnie Wam zrobię taki autograf i wyślę Wam go do domeczku. Piszcie, czy dobry pomysł i zostawcie łapeczkę w górę. I ogólnie Wam też również zrobię z Wami taki autograf. E, więc mm, jak mama poodkurza, to widzimy się za chwilkę. A ogólnie już sobie przygotuję rzeczy. Sprzątanko check! Okej, słuchajcie, mama jeszcze tam odkurza, ale u mnie już odkurzyła. Przygotowałam sobie, co jest potrzebne do właśnie zrobienia takie coś. No, takiego ten. Potrzebny nam jest szywacz. Ciach, ciach, ciach. Yy, malu, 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 długopis. Potrzebny. Dwie karteczki w różnych kolorach, chyba że, się, chyba że chcecie, żeby się zlewały razem. Ja mam dwie kolorowe. I również postać, która już leci dla Was. Wymyślę sobie imię, imionko i po prostu ktoś napisze, który mnie nawet nie subskrybuje, na przykład napisze Lena Emilka i może ktoś się taki znajdzie i właśnie dla Was zrobię. Najpierw musimy zrobić zaokrąglenie, więc dajemy razem do siebie karteczki. Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz robimy okrąglenie, jakie byśmy chcieli. Okej, mamy takie. I teraz y, trzeba y, napisać na karteczce y, właśnie swoje imię. Hashtag. Hashtag i swoje imię. Ja mam na imię Iga, więc piszę swoje imię. Okej. Właśnie tak hashtag powinien wyglądać. Wy macie odbicie lustrzane. Hashtag Iga. Odkładamy i lecimy z następnym imionkiem. Na, y, najpierw hashtag. Czekajcie, to jest tak.
Żebym y, dobrze przykleiła. To już będzie źle. Okej, dobra. To piszemy hashtag. Hashtag i na przykład sobie wymyślę Emilka. Piszę, jak było E? Ja nie pamiętam. M. Emilka. Dobra. A jeśli jesteś Emilka, subskrybujesz mnie, to napisz jakiś komentarz na TikToku lub na Instagramie. Albo tutaj właśnie w komentarzu mam. Teraz musimy mieć ogólnie mniejsze e, imię nasze, więc musimy zrobić to tak, w ten sposób. Ja to już zrobiłam tak, żebyście po prostu wiedzieli. Zaokrąglamy mniejszymi ten, zrobimy kółeczko sobie. O. Małe kółeczko musi być, a hashtag musi być, znaczy hashtag. Imię tej osoby, do której chcesz to wysłać, musi być duże, bo to do niej wysłasz, nie do siebie. I teraz tak, robimy tak, tutaj nie przyklejamy, tylko, a no wolno przykleić, ale ja mam zszywacz, bo zszywacz się lepiej trzyma. Właśnie zrobić tak i dodać swoją również postać. Postać musi być złączona właśnie z tym. Więc postać doklejamy, nie doklejamy, tylko łączymy. Dobra, musiałam wstać. Nie mam tyle siły i patrzcie, mam gotowe. I właśnie wolno sobie to tak trochę wyrwać, zrób, lub zrobić tak, albo po prostu wyrwać to i sobie ładnie pokolorować. Również domalowujemy serduszka, jedno serduszko na swoim, a drugie serduszko właśnie na, na imieniu tego, do kogo chcesz wysłać. Ja właśnie tutaj mam wszędzie tak porobione, tylko bez postaci. Tutaj widzicie? Ktoś może sobie po prostu, yy, może sobie po prostu ja Wam to wręczę. Może być pokolorowane lub nie. Więc jak jesteś Emilka, no to możesz napisać ładny komentarz lub jakieś serduszko wysłać lub nie wiem, e, Jakiś po prostu znak, albo że po prostu jestem, napiszesz tak, ja ci to wtedy wyślę, musisz napisać do mnie adres. Ja ci to wyślę i po prostu, aha, jeszcze będziecie mieli nagrody, tylko nie pamiętam, gdzie one są, bo tu w szafkach też mam trochę. Aha, tu. Dostaniecie z takiej właśnie kolorowanki Super Blok Moda. I patrzcie, dostaniecie po takim dużym rysunku yy, gratis, ogólnie przesyłka nic Was nie kosztuje. I również yy, jakieś dwie lub yy, dwie lub trzy większe rzeczy właśnie, więc warto sobie taki właśnie ten. Ktoś może dostać po prostu bez kolorowanki, a ktoś może dostać z kolorowanką. Właśnie ten filmik będzie jakby połączony ze sobą, bo wy zobaczycie ten filmik w środę, a nie, ja, ja nagrywam w, ten filmik w środę, wy go zobaczycie w czwartek i w czwartek znowu będzie następny filmik, więc w czwartek będę nagrywać i właśnie ten, a po prostu może dzisiaj to znów nagram. No, ja fajnie. Ja bardzo się cieszę, jak ja nagrywam. Ja mogę patrzeć do tej kamery, a ja już jestem przyzwyczajona tak, że ja mogę nawet sama mówić do swojej lalki. Laleczko, powiedz coś do kamery. Ja, ja sobie tak siedzę, mówię sobie do niej, ty, no, że ty też byś założyła ten kanał, tu rozmawiam sobie, coś tam maluję. No, wiesz, to tak bywa, no słuchaj, tak bywa po prostu. I się z nią rozmawiam, bo ja lubię bardzo rozmawiać z kimś. Lubię bardzo. Więc ja się z wami żegnam i nagrywam dla was kolejny filmik. Pa, pa!